Passé récent. La première partie.
Pacjent. Pacjentka.
Le patient. La patiente. Le patient. La patiente.
Postawić pytanie. Zadać pytanie.
Poser une question. Poser une question.
Traktować. Leczyć.
Traiter. Traiter.
Dziennikarz właśnie zadał mi pytanie na temat pacjenta, którego leczyłaś wczoraj.
Un journaliste vient de me poser la question, sur un patient que vous avez traité hier.
Dziennikarz właśnie zadał mi pytanie na temat pacjenta, którego leczyłaś wczoraj.
Un journaliste vient de me poser la question, sur un patient que vous avez traité hier.
Dziennikarz właśnie zadał mi pytanie na temat pacjenta, którego leczyłaś wczoraj.
Un journaliste vient de me poser la question, sur un patient que vous avez traité hier.
Wróg. Wrogowie.
L'ennemi. Les ennemis. L'ennemi. Les ennemis.
Potężny. Potężna.
Puissant. Puissante. Puissant. Puissante.
Potężni. Potężne.
Puissant. Puissante. Puissant. Puissante.
Właśnie narobiliście sobie potężnych wrogów.
Vous venez de vous faire des ennemis très puissants.
Właśnie narobiliście sobie potężnych wrogów.
Vous venez de vous faire des ennemis très puissants.
Właśnie narobiliście sobie potężnych wrogów.
Vous venez de vous faire des ennemis très puissants.
Łamać. Zrywać.
Rompre. Rompre.
Przyprowadzać, odprowadzać.
Ramener. Ramener.
Doskonały. Absolutny, całkowity.
Parfait. Parfait.
Nieznajomy. Nieznajoma.
Inconnu. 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 Inconnu.
Dopiero co zerwałaś z Piotrem i już przyprowadzasz kogoś całkowicie nieznajomego?
Tu viens de rompre avec Pierre, et tu ramènes déjà un parfait inconnu?
Dopiero co zerwałaś z Piotrem i już przyprowadzasz kogoś całkowicie nieznajomego?
Tu viens de rompre avec Pierre, et tu ramènes déjà un parfait inconnu?
Dopiero co zerwałaś z Piotrem i już przyprowadzasz kogoś całkowicie nieznajomego?
Tu viens de rompre avec Pierre, et tu ramènes déjà un parfait inconnu?
Otrzymywać. Odebrać.
Recevoir. Recevoir.
Polecenie. Wiadomość. Wiadomości.
Le message. Les messages. Le message. Les messages.
Okręt. Okręty.
Le navire. Les navires. Le navire. Les navires.
Dostaliśmy właśnie wiadomość od jednego z naszych okrętów na Morzu Śródziemnym.
On vient de recevoir un message, d'un de nos navires en Méditerranée.
Dostaliśmy właśnie wiadomość od jednego z naszych okrętów na Morzu Śródziemnym.
On vient de recevoir un message, d'un de nos navires en Méditerranée.
Dostaliśmy właśnie wiadomość od jednego z naszych okrętów na Morzu Śródziemnym.
On vient de recevoir un message, d'un de nos navires en Méditerranée.
Zostawiać, pozwalać.
Laisser. Laisser.
Pozwolić wyjść.
Laisser partir. Laisser partir.
Płacić.
Payer. Payer.
Rachunek. Rachunki.
L'addition. Les additions. L'addition. Les additions.
Właśnie pozwoliłeś mu wyjść bez płacenia rachunku.
Tu viens de lui laisser partir sans payer l'addition.
Właśnie pozwoliłeś mu wyjść bez płacenia rachunku.
Tu viens de lui laisser partir sans payer l'addition.
Właśnie pozwoliłeś mu wyjść bez płacenia rachunku.
Tu viens de lui laisser partir sans payer l'addition.
Oddzielać. Rozdzielać.
Séparer. Séparer.
Rozstać się.
Se séparer avec quelqu'un. Se séparer avec quelqu'un.
Przyjaciel. Przyjaciółka.
L'ami. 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 L'ami.
Właśnie się rozstał ze swoją dziewczyną.
Il vient de se séparer avec son ami.
Właśnie się rozstał ze swoją dziewczyną.
Il vient de se séparer avec son ami.
Właśnie się rozstał ze swoją dziewczyną.
Il vient de se séparer avec son ami.
Stracić, zgubić.
Perdre. Perdre.
Oszczędności.
Les économies. Les économies.
Na szczęście.
Heureusement. Heureusement.
Wiem, że właśnie straciliście wszystkie wasze oszczędności, ale na szczęście żyjecie.
Je sais que vous venez de perdre toutes vos économies, mais heureusement vous vivez.
Wiem, że właśnie straciliście wszystkie wasze oszczędności, ale na szczęście żyjecie.
Je sais que vous venez de perdre toutes vos économies, mais heureusement vous vivez.
Wiem, że właśnie straciliście wszystkie wasze oszczędności, ale na szczęście żyjecie.
Je sais que vous venez de perdre toutes vos économies, mais heureusement vous vivez.
Widzieć.
Voir. Voir.
Prawdziwe. Realne.
Réel. Réel.
To, co właśnie widzieliśmy, było nieprawdziwe.
Ce que nous venons de voir, n'était pas réel.
To, co właśnie widzieliśmy, było nieprawdziwe.
Ce que nous venons de voir, n'était pas réel.
To, co właśnie widzieliśmy, było nieprawdziwe.
Ce que nous venons de voir, n'était pas réel.
Właśnie. Dopiero co.
Juste. Juste.
Wierzyć.
Croire. Croire.
Nie mogę po prostu uwierzyć w to, co właśnie powiedziałaś.
Je ne peux juste pas croire ce que tu viens de dire.
Nie mogę po prostu uwierzyć w to, co właśnie powiedziałaś.
Je ne peux juste pas croire ce que tu viens de dire.
Nie mogę po prostu uwierzyć w to, co właśnie powiedziałaś.
Je ne peux juste pas croire ce que tu viens de dire.
Realizować. Zdawać sobie sprawę.
Réaliser. Réaliser.
Numer. Numery.
Le numéro. Les numéros. Le numéro. Les numéros.
Zgoda. Zgody.
L'accord, les accords. L'accord, les accords.
Właśnie zdałem sobie sprawę, że dałem mu twój numer telefonu bez twojej zgody.
Je viens de réaliser que je lui avais donné ton numéro sans ton accord.
Właśnie zdałem sobie sprawę, że dałem mu twój numer telefonu bez twojej zgody.
Je viens de réaliser que je lui avais donné ton numéro sans ton accord.
Właśnie zdałem sobie sprawę, że dałem mu twój numer telefonu bez twojej zgody.
Je viens de réaliser que je lui avais donné ton numéro sans ton accord.